Ja idę na audyt po prostu z checklistą. To nie chodzi o to, że ja muszę się do niej zamknąć, ograniczyć, bo absolutnie nie. Natomiast jest to jakby set pytań, punktów, które ja wiem, że powinnam w tym momencie zbadać. Mam też ze sobą po prostu wycinek danej normy albo wycinek procedury.
Jest to pewna cecha audytorów, którzy dopiero zaczynają. I tak ty powiedziałeś, są błędnie przeszkoleni, bo ktoś może im na szkoleniu nie powiedzieć, że audyt to nie jest zadanie, które ma polegać, ma być game changerem dla audytora, który ma zidentyfikować niezgodność, tylko skutecznie przeprowadzony audyt to też taki, gdzie nie identyfikujemy braku zgodności.
Tak.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale Doskonałość Biznesowa w Lampart Mydlarz Consulting. Dzisiaj ze mną nasza trenerka, konsultantka, ekspertka w zakresie audytowania systemów zarządzania jakością, w tym ASA, czyli systemu lotniczego, Asia Oracz. Cześć, Asiu.
Cześć, Daniel.
Dzisiaj porozmawiamy sobie, Asia, o temacie na pewno ciekawym dla naszych widzów, dla mnie szczególnie, ponieważ będziemy mówić o audytowaniu. Będziemy rozmawiać o audytowaniu, ale tak na miękko. Nie będę Cię pytał, czy znasz wymagania <laughs> normy, tak jak ustaliliśmy na samym początku, śmiejąc się z tego przed wywiadem. Natomiast chciałbym dzisiaj porozmawiać o podejściu do audytowania, o kompetencjach audytowych, abyśmy zostawili naszych widzów z takimi przemyśleniami, jak można robić to lepiej, ale pod takim kątem, żeby audyt nie był tym takim suchym, udokumentowanym raportem, tylko aby audyt był prowadzony z pomysłem, aby audyt był realnym narzędziem do doskonalenia i dawał nam końcowo jakąś wartość. I zacznijmy od pierwszego pytania. Co według Ciebie w audytowaniu jest trudniejsze? Skupienie się na wymaganiach normy czy praca z ludźmi? I tutaj zrobię małą dygresję, no bo jednak audyt jest to ocena funkcjonowania jakiegoś procesu, jakiejś operacji, gdzie w większości pracujemy z człowiekiem, a z drugiej strony musimy się skupić na tych wymaganiach norm. Jak Ty to widzisz, jak do tego podchodzisz?
Zatrzymajmy się teraz na chwilę, ponieważ razem z Danielem połączyliśmy siły i powstała firma Lampart Mydlarz Consulting i chcemy Wam przedstawić naszą ofertę.
W ramach naszych usług oferujemy szkolenia otwarte, zamknięte, dedykowane w Twoich firmach, audyty, wdrożenia, ale całe opisy naszych usług możesz znaleźć w opisie tego wideo.
Myślę, że zdecydowanie bardziej wymagająca, może nie trudniejsza jest praca z człowiekiem. Oczywiście audytor musi znać normę, nie musi jej znać na pamięć, może się nią posiłkować podczas audytu. Niemniej jednak Jest to jakiś stały zestaw wymagań, my to sobie mniej więcej możemy przyswoić. Idziemy teraz do człowieka, idziemy na ten audyt i do końca nie wiemy, jaka będzie reakcja, jakie jest nastawienie, jaki też jest poziom świadomości ludzi w organizacji na temat audytu. Czy jest on promowany jako właśnie możliwość doskonalenia systemu i organizacji? Czy jest to przedstawione jako taka przykra konieczność, którą musimy zrobić, a już najgorsze, co by było w tym momencie, a co się czasami zdarzy, za niezgodności są kary wyciągane. Więc tutaj ta praca z człowiekiem i rozpoczęcie tego audytu, rozpoczęcie badania audytowego w odpowiedni sposób, to jest najbardziej wymagające i od tego właściwie zależy przebieg naszego audytu.
No właśnie, tutaj się zatrzymajmy, bo świetnie, że o tym powiedziałaś. Rozpoczęcie badania audytowego. Co zrobić, aby ten audyt nie miał znamion kontroli, a przynajmniej w głowie ludzi, których audytujemy, tylko aby rozpocząć audyt jako coś, co daje nam wartość grania do tej samej bramki, a nie my i strona audytowana jako osobne drużyny.
No, przede wszystkim rozpoczynając, przychodzimy, przedstawiamy się, tak? Mówimy, jestem Joanna Oracz, przyszłam tutaj dzisiaj na audyt, reprezentuję, nie wiem, czy jednostkę organizacyjną, czy właśnie naszą firmę, ponieważ ktoś poprosił o przeprowadzenie audytu. I mówię, po co ten audyt tutaj jest. Przychodzę, ponieważ chcemy sprawdzić, na ile nasz system jest zgodny z wymaganiami. I tego szukamy, tej zgodności. I myślę, że to jest kluczowe, że właśnie to podkreślamy, że nie przyszłam skontrolować, co nie działa. Przyszłam sobie potwierdzić, co tutaj działa.
Czyli nie przyszłam skontrolować ciebie, tylko przyszłam zbadać proces.
Tak. To też właśnie, to dobrze, że o tym wspominasz. My nie szukamy błędu ludzkiego, nie szukamy błędów w człowieku. Przychodzimy zobaczyć, jak działa proces, jak działa system, gdzie są ewentualne luki, ale wszystko dzieje się po to, żeby ten system usprawnić, udoskonalić, czasami wyeliminować, od razu widzimy, że coś nie działa, wyeliminować jakieś straty, marnotrawstwa i tak dalej. Po to tam jesteśmy. I że oczekujemy od tej osoby właśnie pomocy. Nie przyszłam cię przepytać, żeby ci tutaj teraz zrobić problem. Przyszłam, żeby się czegoś od ciebie dowiedzieć, bo to ty wiesz najlepiej, jak ten proces działa, tak?
Dokładnie. No ja się jak najbardziej z tobą zgadzam, bo to, w jaki sposób my rozpoczniemy badanie audytowe, to niesamowicie rzutuje na współpracę strony audytowanej z nami.
Tak.
Jak ty poznajesz, że audyt jest skutecznie przeprowadzony? A pytam tutaj pod konkretnym kątem. Czy jeżeli na danym audycie zidentyfikujemy niezgodności, to znaczy, że on był skutecznie przeprowadzony, a odwrotnie, jeżeli nie zidentyfikujemy żadnych, to znaczy, że audyt był słabo przeprowadzony? Czy to są takie kryteria?
Nie. I to też jak zaczynamy audyt, powtarzam, może się audyt skończyć brakiem niezgodności. Ja wiem, że w naszych głowach tak panuje takie przekonanie, że musi być jakaś niezgodność, bo wtedy audyt jest zły i audytor to w ogóle jest, nie czuje się spełniony, jak nie znalazł niezgodności. Nie.
I jak prowadzę szkolenia z audytu, właśnie mówię, audytor szuka zgodności i nie świadczy to źle ani o audytorze, ani o audycie, że on jest jakby, nie wiem, nieefektywny, zły, bo nie znaleźliśmy niczego. To znaczy, że w danym obszarze, który audytowaliśmy, wszystko działa tak, jak należy. I już. I to jest dobra wiadomość.
Dokładnie.
Jeżeli znajdą się niezgodności, a znajdują się, to dla mnie też jakby pozytywną stroną albo informacją, że audyt był słusznie przeprowadzony, jeżeli po wprowadzeniu działań korygujących do tych niezgodności, jak pójdziemy za jakiś czas znowu na audyt albo sprawdzimy sobie efektywność tych działań, widzimy, że faktycznie jest lepiej i że te działania poprawiły pracę. To jest dla mnie tak naprawdę, patrząc na proces całościowo, dowód na to, że ten audyt był przeprowadzony, nie wiem, czy prawidłowo, czy skuteczny. To jest dla mnie ta informacja zwrotna wtedy.
Tak, a ja bym tutaj jeszcze dodał to, że często szczególnie, nie oczywiście nie generalizując, że wszyscy, ale jest to pewna cecha audytorów, którzy dopiero zaczynają i tak ty powiedziałeś, są błędnie przeszkoleni, bo ktoś może im na szkoleniu nie powiedzieć, że audyt to nie jest zadanie, które ma polegać, ma być game changerem dla audytora, który ma zidentyfikować niezgodność, tylko skutecznie przeprowadzony audyt to też taki, gdzie nie identyfikujemy braku zgodności.
Tak.
No właśnie, to przejdźmy płynnie dalej. To jaki według Ciebie audytorzy najczęściej popełniają błąd? I tutaj dam Ci dwie odpowiedzi do wyboru, <laughs> żeby zawęzić naszą dyskusję, bo oczywiście o tych błędach moglibyśmy rozmawiać i rozmawiać.
Tak.
Czy większym błędem będzie brak znajomości normy, o czym poniekąd już wspomniałaś, czy większym błędem będzie brak znajomości procesu lub jego kontekstu w ogóle?
No powiem, że normę, ponieważ kontekstu czy procesu możemy, no nie powinno się tak robić, natomiast moglibyśmy ten proces czy kontekst poznać już na samym audycie, właśnie prosząc choćby nawet audytowanego o jakąś odpowiedź, pomoc. Ale jeżeli my przychodzimy i my nie znamy tej normy, nie znamy wymagań w ogóle, kryteriów, nie wyobrażam sobie, żeby to był dobrze przeprowadzony audyt.
Kryteriów.
Wtedy to jest strzelanie w ciemno i ryzyko, że wystawimy niezgodność, której naprawdę nie ma, bo niezgodność musi się odnosić do kryterium.
Okej. A jak my jako audytorzy lub jak ty jako audytor możesz sobie pomóc, no bo to jest naturalne i o tym rozmawialiśmy przed nagraniem, że to nie jest tak, że my musimy znać normę na pamięć, więc jak my sobie możemy jako audytorzy pomóc, żeby nam nie umknęło jakieś wymaganie lub abyśmy podczas audytu, jak mamy jakąś sytuację, którą mamy sporną w głowie, nie wiemy, czy to jest do końca spełnienie wymagania, czy nie, jak my możemy sobie pomóc jako audytorzy?
Nie. Znaczy przede wszystkim ja idę na audyt po prostu z checklistą. To nie chodzi o to, że ja muszę się do niej zamknąć, ograniczyć, bo absolutnie nie. Natomiast jest to jakby set pytań, punktów, które ja wiem, że powinnam w tym momencie zbadać. Mam też ze sobą po prostu wycinek danej normy albo wycinek procedury i zaglądam. <laughs> My jesteśmy tylko ludźmi.
Czyli to nie jest nic złego.
Nie, absolutnie. Kiedyś pamiętam, się kolega zapytał, skąd ty to z czego to wynika, że ty już tak No bo właśnie, bo ja po prostu idę gdzieś tam z tą normą, z tą procedurą, ja się do tego odnoszę. To nie jest tak, że jestem jakąś alfą i omegą i encyklopedią chodzącą, bo absolutnie nie i sama niejednokrotnie wracam po prostu do normy.
Ja przyznaję się, mam to samo, po prostu jak audytuję i nie jestem pewny lub nie pamiętam danego punktu, to po prostu otwieram normę i to weryfikuję.
No, tak. Tak, dokładnie.
I uważam, drodzy audytorzy, którzy już audytujecie, że audytor na każdym audycie powinien mieć ze sobą normę, procedurę, jakieś kryterium, według którego audytuje i może jak najbardziej stwierdzić, że nie zna danego wymagania na pamięć, ale wie, gdzie szukać i go zweryfikować.
Tak.
To jest bardzo ważne.
Jeszcze tutaj mogę też wtrącić, tak jak wspomniałeś, w sytuacjach spornych jest to kluczowe.
Proszę.
Mieć ten twardy dowód po prostu, że to nie jest nasze widzimisię. I często po prostu audytowany, chcąc, no nie wiem, usprawiedliwić, ratować, cokolwiek, będzie nam zarzucał brak znajomości. Jeżeli mamy to wymaganie przed sobą, no to już jakby pole do dyskusji się nam zamyka po prostu.
Dokładnie tak i to jest, bardzo Ci dziękuję, że to powiedziałeś, bo to jest bardzo ważne i żeby w tą pułapkę nie wpaść, że strona audytowana może podważyć dany brak zgodności, a my, będąc przygotowani do tego, potrafimy go wybronić.
Mhm. Tak.
No właśnie, to jak tutaj znaleźć taki balans? No bo powiedzieliśmy sobie, że audyt jednak jest to narzędzie do doskonalenia, to nie jest kontrola, że my mamy komuś iść i wytykać błędy.
Mhm.
Natomiast jako audytorzy, ja mam wrażenie, czasami mamy taki dysonans poznawczy. Czyli z jednej strony my musimy się skupić na spełnieniu tych wymagań normy, ale z drugiej strony my powinniśmy być takim troszkę partnerem wspierającym organizację i podchodzącym pragmatycznie, więc no wymaga to pewnego wyważenia. Jak ty to widzisz pod swoim kątem?
Patrzę na to, tak jak ty wspomniałeś na początku, na kontekst tej organizacji, na to, ile osób mamy w danym zespole, na to, na jakim etapie obecnie jest firma. Jeżeli na przykład firma dopiero wdraża system, ja przyjdę i tutaj na audycie wewnętrznym wyliczę, nie wiem, 100 niezgodności. Ryzyko, że ktoś na te niezgodności odpowie po prostu dla świętego spokoju jakimkolwiek działaniem, jest bardzo wysokie, bo po prostu nie ma czasów, nie ma zasobów i tak dalej. Czyli wartość z tego jest po prostu żadna. Więc skupiamy się wtedy dobrze. Widzimy, że jest wiele aspektów, które jeszcze wymagają dopracowania, ale patrzymy na ryzyko, zabieramy się za te najbardziej kluczowe z naszego punktu widzenia, czy nie wiem, czy właśnie wymagania prawne choćby nawet, jeżeli widzimy, że są rażące zaniedbania i tutaj faktycznie musimy już zareagować, czy jakiś z punktu widzenia klienta, że klient mógłby dostać, nie wiem, niezgodną część, ale jakby patrzymy, wyważamy, patrząc na kontekst organizacji, co jej na dzień dzisiejszy przyniesie wartość. Ja widziałam audyty, gdzie audyt się zamykał 20 niezgodnościami.
Mhm.
Oczywiście, tak, nikt nie dyskutował z nimi, tylko wiem, jak te niezgodności wtedy są wyprowadzane dla świętego spokoju i te niezgodności pojawią się na następnym audycie na pewno, bo one będą po prostu nie zadbane, będą tak Wiesz, o co mi chodzi, po prostu będą byle zrobić, byle odhaczyć, audytor zadowolony, nie?
Mhm. Tak, tak. Po prostu, żeby było zrobione. Okej.
A to nie o to chodzi.
No tak, bo mówiąc sobie wprost, normy to nie są precyzyjne wymagania, tylko ogólne wymagania i bardzo często dane wymaganie można spełnić na dziesiątki, a nawet może i setki różnych sposobów, więc tak jak mówisz, warto skupić się na priorytetach.
Nie są. Tak. To też. Tak.
No dobrze, to wyobraźmy sobie teraz audytora, który już jest po kursie audytowym, zna metodykę audytowania, daną normę, nawet przeprowadził jakieś audyty wewnętrzne, więc ma już pierwsze doświadczenie. Jak powinni rozwijać się audytorzy pod kątem kompetencji? Jakie uważasz takie kompetencje powinny być ciągle rozwijane w audytowaniu, w byciu w tej roli audytora?
Paradoksalnie, nauczmy się zadawać dobre pytania. Nauczmy się chodzić od ogółu do szczegółu. Nauczmy się właśnie analizować, co jest dla tej firmy w tym momencie naprawdę wartością, a co może poczekać na kiedyś. Kompetencje miękkie, ponieważ techniki oczywiście, znajomość norm, znajomość normy dotyczącej audytowania samej w sobie to jest oczywiste i tego się nauczymy na szkoleniu na pewno, czy na audytora wewnętrznego, czy na wiodącego. No, niemniej jednak to, jak rozmawiać z ludźmi. To jest dla mnie kluczowe. To jak zaczynać ten audyt i na przykład nie przestraszyć się, że właśnie mamy spotkanie otwierające i przed nami jest prezes firmy, którego spotkamy również prawdopodobnie na spotkaniu zamykającym, któremu będziemy przedstawiać ewentualne niezgodności. Nauczyć się właśnie tutaj rozmowy z tym człowiekiem, dyplomacji, dyplomatycznego prezentowania tych niezgodności, bo wydaje mi się, że tu mamy pewne braki. Też takiej wrażliwości kulturowej powinniśmy nabierać. To się bardzo zmienia, bo pamiętam jeszcze audytorów, powiedzmy z poprzedniej epoki po prostu, gdzie ten audyt to była kontrola.
No i też wymagania normy były troszkę inne niż te obecnie są.
Wymagania normy były inne.
Mhm.
Tak, więc teraz takiej właśnie otwartości, że ktoś może myśleć inaczej, ale nadal to jest zgodne, tak?
Tak.
Więc kompetencje miękkie, no ale ciągle brać udział w audytach, nawet jako audytowany. I w ten sposób patrzeć, jak ktoś pracuje.
Mhm. To też świetnie rozwija.
Tak, natomiast co na pewno nie zamknąć się, miałem szkolenie, wystarczy.
Dokładnie.
Nie, szkolimy się, cały czas się szkolimy, bo po prostu cały czas możemy się czegoś nowego nauczyć, tak?
I to jest, uważam, bardzo częsty błąd audytorów. Przechodzą raz w życiu kurs, szkolenie i siadają na laurach, a właściwie stwierdzają, ja już nie potrzebuję się dalej uczyć.
Tak. Tak.
A to, o czym ty powiedziałeś, to jest niesamowicie ważne. Umiejętności miękkie. Przecież audyt to jest praca z człowiekiem, jak powiedzieliśmy na początku.
Tak.
Nie tylko technikalia, ale umiejętność interpretacji normy na szereg różnych rozwiązań. To też jest super umiejętność. No i ta praktyka, czyli bycie nie tylko audytorem, ale no właśnie też audytowanym. Ja ci mogę powiedzieć szczerze, bardzo często pracuję i w roli audytora, ale też reprezentuję naszych klientów podczas audytu i wręcz na prawie każdym audycie się czegoś konkretnego, nowego uczę i mam pewne przemyślenia, więc to jest jak najbardziej super opcja.
Tak.
Kiedyś ty też na pewno zaczynałaś, tak jak ja. Przechodziliśmy pierwszy kurs audytu, dzisiaj już jesteś w całkiem innym momencie, masz całkiem inne doświadczenie i wiedzę w zakresie audytowania. Dzisiaj już sama szkolisz audytorów, sama audytujesz, utrzymujesz system. Czy było warto? Co byś powiedziała osobom, które się dzisiaj zastanawiają, czy warto zrobić sobie kurs audytora i spróbować audytować?
Bardzo warto. Niezmiernie. Jeżeli to nie będzie cały etat dla Was, jako tylko część, to tak rozwija na wielu polach, to potrafi pokazać daną organizację w ogóle w całym przekroju. Nie każdy ma do tego dostęp, bo słuchajcie, właśnie rozmawiamy i z prezesem, który bardzo chętnie Wam opowie, jak ta firma działa, jak mi model biznesowy obrał i tak dalej, jakie są rozwiązania techniczne i tak dalej.
Dokładnie.
To bardzo rozwija, pomaga właśnie rozwinąć te kompetencje miękkie, nauczyć się słuchać ze zrozumieniem, naprawdę słuchać uważnie. No i co, utrzymywać, w ogóle praca w jakości, no jak wiesz, to nie jest jakby coś, z czym, co docelowo, czy jak zaczynałam swoją ścieżkę zawodową, nie sądziłam, że wyląduję tutaj, gdzie wylądowałam zawodowo, ale cieszę się bardzo.
Pewnie. No ja tylko potwierdzam, nie wyobrażam sobie osoby pracującej w systemach, w ogóle w kontroli jakości, w jakości, która nie ma kompetencji audytora.
Także polecam. <laughs>
Ja bym powiedział szerzej, nawet jeżeli pracujesz w zakupach, w produkcji, w sprzedaży, obsłudze klienta, nieważne gdzie, kompetencje audytora i w ogóle audytowanie, tak jak Asia wspomniała, niesamowicie rozwijają.
Tak.
Dziękuję Ci, Asia, bardzo za tą rozmowę.
Prawda.
Myślę, że daliśmy dużo wartości i pokazaliśmy audyt od takiej strony mocno praktycznej, ale ja bym chyba stwierdził też mocno ludzkiej.
Dziękuję.
To jest ważne. No i jak widzicie, Asia jest zadowolona z tego, że <laughs> kiedyś na ten pierwszy kurs, pierwsze szkolenie poszła. Podoba jej się audytowanie tak jak mi. Asia jest jednym z naszych trenerów w Lampart Mydlarz Consulting. Dziękuję Ci, Asia, jeszcze raz, a Was zapraszam do subskrybowania i do obejrzenia naszych kolejnych odcinków.
Dziękuję.